Niech będzie uwielbiona Trójca Przenajświętsza i Maryja Niepokalanie Poczęta. List otwarty z Chicago drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czcigodni księża, arcybiskupi i biskupi. Wobec pojawiających się zagrożeń pokoju na świecie ośmielamy się skierować niniejszy list do czcigodnych księży, arcybiskupów i biskupów w trosce o nasz naród, którego losy są nam bliskie, szczególnie będąc na obczyźnie. Powołując się na najwyższy autorytet Kościoła katolickiego, którym jest oficjalne nauczanie następcy Chrystusa na ziemi, w encyklice papieża Piusa jedenastego Quas Primas pragniemy przedstawić rozwiązanie, które może uratować Polskę, a jest nim oddanie władzy pod panowanie Chrystusa Króla. Ojciec Święty Pius jedenasty pisał: Chcemy zaradzić potrzebom dzisiejszych czasów i podać szczególne lekarstwo na zarazę, jaka nawiedziła społeczeństwo ludzkie. A tą zarazą jest tak zwany laicyzm, czyli zeświecczenie, jego błędy i niecne dążenia. Papież Pius jedenasty w encyklice tej nauczał: Gdyby kiedy ludzie uznali tak w życiu prywatnym, jak i publicznym królewską władzę Chrystusa, wówczas musiałyby przeniknąć wszystkie warstwy społeczne niewypowiedziane dobrodziejstwa, jak sprawiedliwa wolność, jak ład i uspokojenie, zgoda i pokój. Przytoczony cytat wskazuje na najwyższe wartości, których człowiek o własnych siłach nie jest w stanie osiągnąć, a których rząd nie jest w stanie zapewnić. Wartości te pochodzą od Boga i tylko On może ich nam udzielić. Pełne poddanie się pod władzę królewską Chrystusa wymaga ustanawiania praw zgodnych z prawami Bożymi, które zapewniają ład i pokój w społeczeństwie. Takich praw niestety jeszcze nie ma w państwie polskim. Dla przykładu można wymienić tu prawo do aborcji, które stoi w sprzeczności z piątym przykazaniem Bożym. Odejście od praw Bożych wydaje złe owoce nie tylko w jednostkach, lecz również w całym państwie. Tak wiele zła wokół. Zawiść, nieprzyjaźń, chciwość, brak pokoju wśród narodów, niepohamowany egoizm, zachwiana łączność i trwałość rodziny.
W proroczy sposób papież Pius jedenasty przewidział, jakie skutki przynosi odrzucenie władzy Chrystusa w narodach. Odczuwamy te skutki i budzi się w nas niepokój w trosce o dobro naszej ojczyzny. Musimy się oprzeć na fundamencie naszego ziemskiego życia, jakim jest Pan Bóg. Ludzkie postępy będą trwałe i mocne, jeśli będą zakorzenione w dobrach nieprzemijających ustanowionych przez naszego Stwórcę. Hierarchowie Kościoła katolickiego stoją przed ogromnym zadaniem wzięcia odpowiedzialności za naród polski. Papież Pius jedenasty nawoływał: niechże więc rządcy państw nie wzbraniają się sami i wraz ze swoim narodem oddać Królestwu Chrystusowemu publicznych oznak czci i posłuszeństwa, jeżeli pragną zachować nienaruszoną swą powagę i przyczynić się do pomnożenia pomyślności swej ojczyzny. Gorąco prosimy o rozważenie powyższych treści, które mogą być wdrożone w życie i przynieść samo dobro dla naszego narodu. Wierzymy, że Chrystus Król, jako najwyższy władca w narodzie polskim, przemieni serca wszystkich ludzi, a Polska zajaśnieje jako kraj obfitujący w dobra materialne i duchowe. Nieład i niepokój na świecie są zagrożeniem dla szczęścia obywateli. Cytując na koniec encykliki Quas Primas, nawałnica zła nie tylko dlatego nawiedziła świat, ponieważ bardzo wielu ludzi usunęło Jezusa Chrystusa i Jego najświętsze prawo z własnych obyczajów i życia prywatnego, rodzinnego i publicznego. Lecz także i w przyszłości nie zajaśnieje pewna nadzieja stałego pokoju między narodami, dopóki tak jednostki jak państwa stronić będą i zaprzeczać panowaniu Zbawcy naszego. Niech dobry Pan Bóg błogosławi w tej pięknej posłudze kapłańskiej. Żywimy nadzieję, że czcigodni księża, arcybiskupi oraz biskupi będą wyrazicielami pragnienia nas, ludu wiernego Chrystusowi, i wraz z rządem i narodem dokonają intronizacji Pana Jezusa na Króla Polski, by nas wyrwać z mocy zła, by ratować naszą ojczyznę. Pokładamy wielkie nadzieje my, Polonia, żyjąca poza granicami Polski. Ogarniamy modlitwą, życząc zdrowia i błogosławieństwa Bożego.
Z wyrazami należnego szacunku, Polonia z Chicago.